Blisko 130 policjantów CBŚP, KWP z Gdańska i Szczecina rozbiło zorganizowaną grupę przestępczą, likwidując przy tym agencje towarzyskie. W sprawie prowadzonej przez Pomorski Wydział Zamiejscowy PK występuje 8 podejrzanych o udział w grupie czerpiącej korzyści z cudzego nierządu. Zarzut kierowania tą grupą usłyszeli 45-letni Piotr N. i 32-letnia Judyta H. Z uwagi na bogatą przeszłość kryminalną, bezwzględność w działaniu oraz powiązania z liderami czołowych grup przestępczych w kraju, w akcji rozbicia grupy udział wzięło blisko 130 policjantów, którzy w Gdańsku, Słupsku oraz Szczecinie zatrzymali pięcioro podejrzanych w wieku od 24 do 45 lat. Cztery zatrzymane osoby zostały doprowadzone do Pomorskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Gdańsku, gdzie usłyszały zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, w tym dwie kierowania nią. Trzech zatrzymanych decyzją sądu zostało tymczasowo aresztowanych na okres 3 miesięcy. Z uwagi na rozwojowy charakter sprawy śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań.